W tym filmie wraz z Napierakiem zmierzę się w nowym challenge'u o nazwie Death Shuffle. Cały challenge polega na tym, że zostaje nam wylosowany sposób, w jaki musimy zginąć. Jeżeli ktoś nie zrobi wylosowanego zadania w ciągu 5 minut, traci jedno z 3 żyć, oczywiście pod warunkiem, że drugiej osobie udało się je zrobić. Jako że ja i Napierak dostawaliśmy różniące się od siebie zadania, postanowiliśmy urozmaicić, a zarazem utrudnić nam rozgrywkę. Bo przez cały challenge mogliśmy sobie przeszkadzać i zabijać się nawzajem, przez co o wiele ciężej było nam zginąć w wylosowany przez grę sposób.
Ty, ale ty mnie nie śledź!
Napierak! To, co wam teraz powiem, potraktujcie z lekkim dystansem, ale jeżeli wszystko nam się uda, to z dniem dzisiejszym zaczynamy 6-dniowe daily ekipy rapy. Więc codziennie u kogoś z ekipy o godzinie 18 pojawi się film aż do przyszłego poniedziałku, więc zasubskrybujcie nas wszystkich, aby tego nie przegapić, a najbardziej zachęcam do odwiedzenia kanału Napieraka, który już oficjalnie wraca na YouTube'a z nowymi pomysłami na serię oraz filmy. Chociaż starych odcinków takich jak Block Shuffle również u niego nie zabraknie, więc możecie dać Wojtusiowi kolejną szansę. Za to ja chciałem jeszcze podziękować za sprawdzenie, czy na pewno subskrybujecie ten kanał, o czym wspomniałem w ostatnim filmie, bo doszło was aż 23 tysiące w 2 tygodnie, więc naprawdę jestem pełen podziwu i tym akcentem zapraszam was do oglądania jednego z najfajniejszych challenge w moim życiu. To wbijamy na serwer. I fatalny seed. O Jezu, żebym lagów nie miał przez tą dżunglę i papuga tu jest.
O.
Czy ja mogę prawym przyciskiem papugę kliknąć?
Gdzie ty jesteś?
Robię faworkę i będę mieć papugę. Nie. Coś trzeba było nasionko dać, nie?
Tak.
Dobra, ja nie pamiętam.
Gdzie ty jesteś, Tobiasz? A tutaj jesteś.
No bo masz kompas, no, kompas Napierak, wiesz po co masz...
No ten kompas wariuje.
A wiesz po co masz kompas?
Żeby cię znaleźć.
Po to, żebyśmy mogli siebie hancić w trakcie tego challenge'u. Już wiesz, co będziemy grać. Mamy po 3 życia. Gramy Death Shuffle. <laughs> Musiałem się zastanowić.
<laughs>
I co ja mogę jeszcze powiedzieć? No i będziemy mogli sobie również w trakcie przeszkadzać, więc to będzie fajne urozmaicenie. Mamy kompas, który nas namierza, więc jeżeli ktoś szybciej skończy naszego taska, którą jest śmierć w sumie, to będziemy mogli sobie przeszkadzać, więc myślę, że to jest giga fajne urozmaicenie. I spokojnie, Napierak jeszcze mnie nie bije, jeszcze się nie zaczynamy. Wpisuję komendę Death Race Start. Na 5 minut, co 5 minut, uwaga, 3, 2, 1.
Co dostałem?
Nic nie dostałeś jeszcze. Start!
O! Co? Nie no, nie.
Co?
Wither effect.
Co?
Nie.
Czy ja właśnie zdobyłem już pierwszy punkt? Ja już myślałem, że trafił ci się ten task, przez który będziemy resetować, bo generalnie widzowie jest jeden Co ty robisz? Ty mnie bijesz?
No ja nie mam jak tego wykonać, więc idę ci przeszkadzać.
Ej, bez kitu! Ale czemu nie? No możesz w 5 minut da się wejść do netheru, gościu. W 5 minut...
Weź znajdź fortecę!
No to możesz się zrespić w fortecy.
A myślisz, że mam takie szczęście, to nie jest Napieraksi.
Ej, ale to jest 200 IQ Napierak. Przecież teraz przez to, że trafił ci się taki task, takie zadanie, to możesz mi cały czas przeszkadzać, przez co ja również nie zrobię taska i przez co będzie remis, nikt nie zdobędzie punkta. A ja muszę zabić, ej, ja muszę zginąć w ogóle od szkieleta.
Ty masz takie banalne.
No czekaj, no to... Czekaj, dobrze mam szkieleta? Tak, bo to mam szkieleta, dobra, tylko że... Ej, najgorsze jest to, że w sumie jest teraz dzień i jak ja niby znajdę w dzień szkieleta również? Kurde, lipa. Ale mogę sobie zeksplorować przynajmniej tutaj teren. <laughs> 4 minuty Napierak speedrunu i do netheru.
Nie, będę cię bił.
Tak, będziesz mnie bił, mówisz.
Dobra, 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 na spokojnie, na spokojnie. Pod tymi drzewami raczej się nie zrespi jakiś szkielet. Przydałby się do jakiegoś cave ewentualnie wbiec. <gasps> Pustynia! A co mi da pustynia? Nie wiem, co mi da pustynia. Dobra, dobra. Ja mam plan B w razie czego. Nie! Dobra, a nie, bo ty też zginiesz, ty też zginiesz. Jezu, ja miałem plan, żeby cię odciągnąć.
Ja muszę...
Ja miałem plan, żeby cię odciągnąć po prostu. Że ewentualnie jak nie znajdę szkieleta... Aha. Że ewentualnie jak nie znajdę szkieleta, to żeby ciebie odciągnąć po prostu. I jak ciebie odciągnę, to po prostu pojawię się na respie i odbiegnę w inną stronę. Ale ty też przecież mogłeś się zabić.
Co tu robi Temple?
Nie wiem, ja ją pomijam tak szczerze, bo na spokojnie dwie lawopulki w ogóle tutaj jest, to też mogę zapamiętać. Jak chcesz, możesz sobie iść do tego templa, nie mam problemu, ja znajdę sobie w ciągu tych 3 minut szkieleta.
Dobra, już się nie dogonię.
Gdzie nie dogonisz? Na spokojnie.
Kurczę, ale tak punkcik w plecy przez przeciwność losu. Nie podoba mi się to.
Kurde, czemu jest dzień cały czas?
W sumie jak nie zabijesz szkieleta, to beka z ciebie. Znaczy, nie zginiesz od szkieleta.
No ja szukam.
Dobra, ja sobie zlutuję tego templa na chill. Co jest?
Jezu, nie ma szkieleta żadnego.
Ej. No!
No i co?
Usłyszałem kroki!
Ty masz tego, ty masz... Serio, słyszałeś kroki? Byłem na shifcie, ty masz kill off, no nie.
Nie no! Czemu ty mnie...
Rozkop blok, rozkop blok, rozkop blok, rozkop blok napierak, rozkop blok. No nie.
Chodź tu! Jest!
Nie, no nie, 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 mój plan. Ja pierdzielę. Co było?
Ja najpierw myślałem, że to królik, ale chciałem się upewnić, czy to nie jesteś czasem ty.
Jezu, ja mam pomysł.
Sharpness 4!
Nie!
Co tam, Tobiasz?
Dobra. Nie ma niczego, no dobra, trudno. Ja chciałem ci... Ja pierdzielę, ja chciałem... Dobra, ale mamy...
Przewiduję twoje ruchy.
Jedna minuta, dobra, ja nie zginę teraz od
Ty tego nie zrobisz.
Co mówisz?
Ty tego nie zrobisz.
Oho! Dobra, tego to nie widziałem z tej strony z kolei. Nie, ja chciałem ci wybuchnąć TNT, ale przed wybuchnięciem TNT zgarnąłbym itemy ze skrzynki, bo mamy keep inventory i mamy cały czas itemki.
Ale ty strollowałeś sobie to teraz.
Tak?
No strollowałeś.
Dobra, a zabrakło jednego. No strollowałem, tylko że...
Skąd ty masz obsydian?
Wiesz, się gra, się ma, nie? Nie, no ale prawda jest taka, że chciałem, jakby stwierdziłem, że i tak nie znajdę szkieleta, bo jest dzień, bym musiał znaleźć w cave'ie, na co jest strasznie małe prawdopodobieństwo, a żebym wybuchł ci TNT i bym szybko, wtedy kiedy bym odpalił TNT, szybko bym zaczął lutować skrzynki na speedrunie i wtedy, a no i nikt nie zrobi naszego, nikt nie zrobi swojego taska, taki prosty był, ja pierdzielę.
Aha.
Ale dobra, uciekam w tą stronę chyba. I uwaga, jaki będziemy mieć kolejny?
Nie.
<gasps> Dobra, co masz, co masz, co masz?
Nie. Muszę zginąć od kuszy pillagera.
To musisz pillager outposta znaleźć? Ej, to teraz, ej, to tak naprawdę to wygląda trochę Trochę wygląda w taki sposób, jakbyś musiał znowu mi przeszkadzać tak naprawdę, bo tak naprawdę w każdą stronę, jaką pobiegniesz, to masz takie same prawdopodobieństwo, żeby znaleźć pillager outposta, a no tak naprawdę możesz biec za mną, może ja znajdę, nie? A ja mam akurat giga proste, ale nie wiem, czy mi się uda, ponieważ still jest dzień. A w sumie mogę ci powiedzieć, jak ty mi powiedziałeś, to też ci powiem. Ja muszę zginąć od eksplozji creepera i mówiąc szczerze, no jest to znowu proste, bo jest to zwykły mobek, ale przez to, że jest cały czas dzień, to prawdopodobieństwo na zrobienie tego questa jest giga małe, ja pierniczę. Dobra, może się uda. Nie ma nigdzie.
Jak to się... Co ty zrobiłeś?
Ja pierdzielę, nie. To się nie stało właśnie.
Tobiasz, co ty zrobiłeś?
To się nie stało właśnie, nie.
To nie ta śmierć, Tobiasz!
Nie. Co ja zrobiłem? Nie wierzę w to. <laughs> Jezu, ja jestem takim trolem. Ja w to nie wierzę, co ja zrobiłem. Dobra, szybko. Mam jeszcze szansę. Ile czasu jest? 3 minuty, na spokojnie. Monster Hunter? A ty co miałeś? Ty miałeś od Pillager Outposta, w sensie od Pillagera, no to nie ma szans. Więc albo będzie znowu po 0 po ani ja, ani ty nie zrobimy, albo po prostu ja zdobędę ten punkt od Creepera, bo nie ma szans, żebyś znalazł Pillagera Outposta.
No nie ma.
Chyba że zaraz się noc zrobi. No nie wiem, czy noc się zaraz zrobi. Nie, no jeszcze chyba nie. Może zdąży się zrobić w sumie noc do tego, bo to już jest drugi quest. Co 10 minut chyba jest noc, czy co 7 minut.
Zobacz.
Słyszę pająka.
Nie, to nie zadziałało.
Ty skraftowałeś tego, ale to od kuszy pillagera, od pillagera, a nie od tego, od pillagera, a nie od kuszy, no.
Liczyłem, że to zadziała. Ale teoretycznie Pillager jest ownerem tego.
No ale ciekawy sposób. Jezu, ty zdążyłeś skraftować w ogóle kuszę?
Tak, no przecież ja templa miałem.
A faktycznie. Nie, no nie wierzę w to. Minuta została czasu? Ja nie mogę znaleźć żadnego cave'a, się gdzieś kopię, słyszałem pająka i nie mogę go znaleźć? I nawet teraz nie wiem, czy jest coś, czym mogę się zabić? Nawet nie ma niczego. A nie, mam, dobra.
No to fajnie, bo ja mam sporo akurat.
Dobra, szybko, giń, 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 giń. Może noc akurat jest, może noc akurat jest.
Nie no, masz minutę, nie zdążysz.
Zdążę, zdążę, zdążę. Jest noc, jest noc, jest noc! Dobra, proszę, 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 creeper, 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 creeper.
Nie ma szans, że zdążysz. Nie, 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 nie.
Jest noc, jest noc, wiedziałem, że będzie noc, ale myślałem, że i tak szybciej w cave'ach uda mi się to. Proszę, jakiś creeper, come on. Na pustyni jest najwięcej. 10 sekund, nie wierzę w to, serio?
Nie zdążysz!
Nie, no nie wierzę w to. Ale nie ma tu mobów w ogóle. Szkielet tu jest, kurde, i nie ma creepera. O!
O!
Dobra, bardzo proste. No to tutaj będzie szybki skipik w takim razie, dobra.
I też oddało.
No nie, no szkielecie, proszę, nie zabijaj mnie. No co?
<laughs>
Ej, nie, nie wierzę w to, miałem pół serca. Ale dobra, i tak zrobimy tutaj na 100%. Na 100% to zrobimy, więc na spokojnie.
A nie, dobra, wystarczy tak, dobra. No to...
No i tutaj, teraz creeper, teraz.
Ja już ginę.
A to by się nie pokazał teraz nowy task.
No, ja miałem teraz, żeby zginąć od TNT, a ja miałem templa.
A, bo przecież ja pierdzielę, bo ty przecież innego taska dostałeś, ja myślałem, że mamy ten sam. Czyli ty miałeś zginąć od TNT, a miałeś templa, ale chłopie, ja mam z kolei zginąć od kaktusa, więc jakby też nic trudniejszego na szczęście. No mamy obok pustynię, więc wiesz. A teraz NAPIERAK powinieneś być takim tryhardem jak zawsze, że powinieneś zacząć rozwalać wszystkie kaktusy na pustyni.
<laughs> Nie no, bez przesady.
Ale już nie zdążysz, już nie zdążysz, NAPIERAK. Z uwagi...
No widziałem cię, dobra.
Nie! A, dobra, znowu proste.
Uuu. Ja mam utoń.
A ja mam tego, żeby się zapiaskować.
No to ej, to mamy banalne tym razem, dobra. Robię tak, zacznę sobie przepalać jeszcze w trakcie. Dobra, to sobie zachowam, dobra, obsydian. W sumie. I zabrałeś mi! A ja nawet jak ja ciebie teraz zabiję, to nie wracam z ciebie itemy. Serio? I zabrałeś mi to żelazo całe? Ja pierdzielę, serio napierak? Ja... Nie, dobra, ja uciekam. A to możesz mnie teraz przecież ty możesz mnie chase'ować.
Ja ci zabrałem przed zabiciem cię. <laughs>
I przecież ty możesz mnie teraz chase'ować i te... Ja pierdzielę. Co ja mogę zrobić? Zastanawiam się, 4 minuty mam. Mam jeden pomysł, ale...
Ja też nie wiem, co ty możesz zrobić. Już jest 2-1 chyba.
Czemu ja jednego żelaza nie mogłem wyciągnąć? Ja pierdzielę, ale unlucky. Ja pierdzielę. Dobra, mam pomysł. Chyba, żebym od tego szkieleta... Nie! Wyczekał, wyczekał!
<laughs> Ja nie chcę cię zabijać.
No ja wiem, ja wiem, ja wiem. Ja, nie no, muszę szybko to zrobić.
<laughs> Co ty plan... Nie!
To było 0 IQ napierak, proszę, żebym teraz nie zginął, błagam!
Ja chciałem teraz ci kliknąć, ale...
Proszę nie, proszę nie, proszę nie, szkielety!
Zabijcie go, zabijcie!
Ej, to jest najbardziej chory odcinek na świecie jakiś, błagam! Nie zabijajcie mnie, ile mam czasu? 3 minuty, szybko. <gasps> O kurde!
A 3 minuty to o kurde.
Dobra, szybko, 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 szybko. Dobra. Ty, ja mam pomysł w sumie, mam pomysł. O kurde. O kurde, dobra, muszę to zrobić. Szybko, szybko, szybko. Proszę nie! Jest! O kurde, dobra. Dobra, będzie, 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 będzie. Czyli ty teraz, a ty jaką miałeś w ogóle śmierć przed chwilą?
TNT. Nie, czekaj.
Ty miałeś...
Nie, suffocate.
A, miałeś po prostu ten, żeby się zakopać piaskiem lub żwirem. Dobra, ginę. Mamy to.
No nie. Nie, nie, nie!
Ale mam prostą śmierć, ale mam prostą śmierć.
Ja mam kowadło!
O, ale ty masz TNT, to możesz za pomocą TNT szybko żelaza zdobywać. Ja pierdzielę, dobra, pyk, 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 szybko. Mogę zrobić tak. Co? Ty już do mnie przybiegłaś? Nie, czekaj, co tu się...
Miało być wcześniej.
Ej, czy ty? No dobra.
O nie, ty miałeś łóżko chyba. Nie!
Siema! Mój portal, mój portal, mój portal.
Złapałem! Nie wiem.
Dobra, mam pomysł, mam pomysł. Ej, ale napierak, ty zdajesz sobie z tego sprawę, bo ty nie wiesz, jaką ja mam śmierć, jeszcze ci nie powiedziałem. A ja sobie tutaj na spokojnie biegam, ale to ty tracisz czas.
A to oszustwo!
Ja mam zgiń z wysokości, napierak. Sobie możesz mnie zabijać, właśnie stracisz punkt, tracisz czas w tym czasie.
Co?
Proszę, trać czas.
No ja nie zdążę. Nie.
Trać czas, trać czas, trać czas. Z kuszy?
Jest!
Co? Nie uniknąłem.
Nie!
Jezu, jestem takim warzywem. Napierak, nie ma problemu. Aha, dobra, co ty kombinujesz teraz? A chciałeś się zresetować, spoko. Ja pierdzielę, jest!
Co?
Dobra.
Wróć tu.
Na spokojnie.
Aha. Aha.
Dobra, mimo tego, że jestem słaby teraz, jak coś, mimo tego, że teraz słabo im poszło z tobą napierak w PvP, to właśnie wygram z tobą swoim zarąbistym pomysłem.
Nie! Nie możesz tego wygrać.
I tyle, dobra. Pyk, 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 na spokojnie. Pyk, pyk, pyk sobie zrobię. To jest na przyszłość. Nie! Ej, jakbyś to trafił, to byłoby... Ej, serio.
Nie, dobra, już to przegrałem.
Respawn point się zapisał, a więc... Napierak! No i mam to. No i teraz w razie czego jakby...
Chciałem ciebie trafić z kuszy w locie i byś nie miał tego taska.
W razie czego, dobra. No, ej, jakbyś mnie z kuszy trafił, tylko że napierak. Jakbyś mnie trafił z kuszy w locie, to faktycznie nie miałbym tego taska.
Co?
Ale ja miałem na to ewentualność przygotowaną.
Co, respawn point?
Na samej górze miałem łóżko. A się wycwaniłem, co?
No.
Dobra.
Nie.
I co ty próbujesz? Ty napierak jeszcze na to żelazo próbujesz? Serio? Serio napierak?
Dobra, szybko.
Dobra, sobie zrobię tutaj siekierkę w ogóle. Sobie zrobię tarczę, bo wcześniej nie miałem. Założę sobie seta. Oj, napierak. Co? Czy ty właśnie sobie zresetowałeś?
No.
Mądre w sumie. Dobra, zrobię sobie jeszcze kilo.
Nie, nie zdążę chyba nie.
W sumie żelazo mi się przyda. Sobie stąd żelazo pozbieram. Dobra, pyk, pyk, pyk.
Oj, nie ma szans, że to zdążę. No dobra, unlucky.
W sumie ja mogę przewidzieć taska i po prostu pobiec tu.
Nie!
I może akurat będzie taki task, który mi się przyda z tego miejsca. O, <gasps> tu jest 300, dobra. Pewnie może być też taka śmierć.
No nie.
Uwaga! No to napierak 1-0. To jest dopiero pierwszy punkt. Lecimy dalej. Uwaga! O, <laughs> dobra, nie mam pytań. Już widzę swojego taska. Zgiń od creepera, ty?
Ja z wysokości. W końcu dostałem jakieś proste.
No dobra, to... Dobra. Pyk, pyk, pyk. Mam tutaj żelazo. Uwaga! O, utoń!
Nie, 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 nie.
Mam utoń. Jakie mam proste! Jakie proste mi się trafiają.
Ja mam fireballa!
Firebola, to musisz iść do netheru!
No to koniec kariery.
Dobra, zrobiłem swojego taska.
O nie, no to nie wiem, jak ja to wykombinuję.
Oj, zginąłem kolejny raz.
Dobra, mam plan.
Napierak.
Nie, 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 dobra, uciekam.
Oj, nie wiem, czy ja na twoim miejscu bym nie uciekał, tylko skupił się na robieniu portalu.
Idź ode mnie!
Nawet ty mnie nie widzisz, napierak.
A ja wiem, widzę kompas.
No ale to co na tym kopacie? Już nie pokazuje ile kratek.
No ale wiem, że ktoś się zresetował.
A skąd to wiesz?
No bo nagle byłeś przede mną, a jesteś za mną.
Aha, no to wiesz, ja po prostu sobie na flyu latam.
A, czyli cheatujesz?
Napierak, w ogóle ty masz wiaderko teraz teku, czy nie?
Nie.
A, bo zostawiłeś sobie w piecyku, żeby przepalać lawą.
Nie!
Coś pięknego, dobra.
Nie, ja nie mam lawy. Ty, ale ty mnie nie śledź.
Siema! Napierak!
A czemu to robisz?
Napierak! Ej, mam pomysł w sumie. Mam jeden pomysł, tylko muszę to sprawdzić. Napierak będzie ze mną podążać? No, podąża ze mną, bo usłyszał, że mam jakiś pomysł. Aha.
Nie.
Napierak!
Nie!
Czy ty chcesz serio ze mną walki podejmować? Czemu nie szukasz po prostu lava poola? Mogłeś mnie zostawić, napierak.
Ty gdzie mnie teraz gonisz? Ten portal miał być mój.
Dobra. O nie, woda.
Nie!
Szybko, szybko, szybko.
Nie, nie ma.
Dobra. Siema! Napierak! A gdzie twoja łódka?
Ha!
Gdzie ty jesteś? Dobra. Jest! Ej, czemu nie mogłeś wejść w ogóle do mojej łódki?
Wiem, ale nie spodziewałem się, że tak wyskoczysz mi.
Ja pierdzielę, dobra, ja zrobię teraz tak, tak, wezmę tą łódkę, dobra, będzie drugi punkt i fajne by było to, jakby teraz, po twoim przegranym punkcie, wylosowałaby mi się rzecz z netheru.
Czemu ja użyłem tej lawy? Nie przemyślałem tego. Ile mam czasu? 2 minuty, chyba nie da rady.
Chyba z minutę da.
Czy ty się zresetowałeś?
Nie, nie, no nie zresetowałem.
Nie rób tego, no a minuta.
Nie zresetowałem się.
Nie, to ja źle biegłem. Dobra.
<laughs> Nie no, ale jak pobiegłeś już to na tą pustynię i nie widziałeś żadnego lava poola, to powinieneś w inną stronę w sumie pobiec.
Ja chciałem w ten portal zrobić.
Jaki portal zrobić?
Pamiętałem o ten portal. No ten, co był do dokończenia.
Ale nie masz lawy.
No właśnie, miałem lawę, ale...
Serio? I nie zdążyłeś tego dokończyć?
Znaczy, teraz ci mówię przed tym, że ja nie pomyślałem o tym i wsadziłem wiaderko z lawą do pieca. I przez to nie miałem lawy, a tam nie było lawy.
Ej, bez kitu, bo nie miałeś wiaderka. Przecież tak to byś miał już wiaderko i to byś wszedł, gdyby nie zostawienie wiaderka w piecyku.
No, ale i tak drugie zadanie to znajdź gasta. No i dobra, może skąpek jakiś zrobię.
Nie no, gaz to wiesz, dobra. No to już
No ty masz jakieś za proste challenge.
Ej, ale faktycznie prosto mi się trafiają. Uwaga! I teraz powinien być nether. Uwaga! Jak będę mieć nether, to będzie pięknie.
Co masz?
Co masz, napierak?
Utonąć.
Utonąć? Ale masz super challenge, napierak. Ciekawe, kto pierwszy go zrobi.
A co też masz? Nie, ty masz nether, dobra. Nie, nie.
GG!
Co? Ja muszę czemu?
<laughs> GG!
A czemu?
Wybuchłem i ja miałem, jak ja powiedziałem, że co by było, jakbym miał nether, co nie? Pojawił mi się sleep in the nether, że muszę spać w netherze, miałem łóżko i do dokończenia portal.
No.
Dokończyłem portal, poszedłem spać, trzeci punkt.
Ale ja też to wykonałem. Jakbym tego nie wykonał, to powinno się zaliczyć, że wygrałeś.
No nie no, teoretycznie...
Więc jest remis.
Aha, ej, a w sumie faktycznie. Ej no, ej, w sumie, ej, faktycznie nie jest koniec jeszcze.
A wiesz, co jest najgorsze?
Czekaj, no bo... No tak, no zrobiliśmy, to jest 1-1 teraz. Ej, rzeczywiście, sorry. Dobra, bez kitu masz.
No ale chyba i tak ta kontynuacja jest już do niczego, bo trafiłem, że muszę zginąć od pszczółki.
Od pszczółki? No to chyba koniec w takim razie, bo wiesz co ja mam?
No. A ty co dostałeś?
A utonąć.
No nie!
Ale się pięknie tonie.
Nie!
A ty co miałeś przed chwilą utonąć też?
No. Jak ja znajdę ul?
Ej, bez kitu, to jest przewalone. 3 minuty. No niby w każdym momencie jak zobaczysz ul, zobaczysz osy, znaczy tam się wkurzysz te osy i tak dalej, no to tak naprawdę w sekundę możesz się zabić, nie? No ja cię już nie będę gonić, bo masz na tyle trudny <clears throat> challenge, że i tak <laughs> ci odpuszczę, no ale i tak pewnie już jesteś ultra daleko jakoś.
Wiem. Dobra.
Ty, słyszałem jakieś dobre, ale wątpię, żebyś miał.
Nie!
Aha.
Mam to!
Ej, serio? I taki brak reakcji, tak cicho siedziałeś tylko, żeby zrobić tego taska?
Tak!
A co masz teraz? Co masz teraz?
Nie mogę ci powiedzieć.
Czemu?
Bo skomplikujesz mi to zadanie.
Ale mieliśmy sobie mówić. Ja ci powiem, muszę zginąć od szkieletu.
No co?
No. Ej, chyba... Dobra, chyba odgadłem, co możesz mieć.
Nie, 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 nie.
A nie, to tam mam łóżko, dobra, nieważne. Dobra, już chyba wiem, co możesz mieć NAPIERAK.
Nie denerwuj mnie.
Chyba wiem, co masz NAPIERAK.
Nie!
Ogólnie widzowie, NAPIERAK oszukuje, bo nie chce powiedzieć mi, jakiego ma taska, ale przez to, że powiedział, że mogę mu skomplikować życie, a tylko jeden sposób jest, żebym skomplikował mu życie, bo jakby, no mógłbym go niby gonić, a w ogóle jakie miałem? A, od szkieleta. Ale wydaje mi się, że to o to chodzi. No nawet, dobra. W razie czego, tymczasowo sobie to zrobimy, później najwyżej to rozkopię. No zabijaj mnie, szkielecie, zabijaj. Teraz możesz mnie zabić, nie tak jak wcześniej. Dobra, zrobiłem. No i co robisz, NAPIERAK? Nie zdradzisz dalej?
Nie wiem, no muszę zasnąć w nether.
<gasps> Zasnąć w neterze. O Jezu, ile tu jest tych potworów. A i pewnie chcesz pobiec do mojego portalu odpalonego.
No, którego pewnie już zalałem.
No ale czym zalać mógłbym niby?
Dobra.
Co?
<laughs> Zrobiłem se nowy.
O dobra, ale mam proste. Dobra, git, że Enderman mnie nawet zabił, mnie zresetował. To mam proste. Ty co masz, NAPIERAK?
Nie.
Tam.
Fireball!
No to jesteś przecież ten, masz portal w ogóle do Netheru, nie?
No mam, ale problem w tym, że jak ja znajdę gaz.
No w sumie. No nie no, gasty są częste chyba.
Znając moje szczęście, no...
Dobra, a ja właśnie sobie zrobiłem swojego taska NAPIERAK.
Nie, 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 nie.
No Jezu, co te szkielety takie mocne są? Ja chcę w razie czego? Ja pierdzielę, co jest?
O, słyszę gasta. Tak!
Nie! Ja jestem duchedem! Się mogę iść za tobą do Netheru i idzie szukać w Netherze! Prawda, kompasy nie działają w Netherze, ale i tak mogę to zrobić. Dobra, szybko. Pyk, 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 pyk. Dobra, szybko.
Jest!
Nie! O nie! A nie, ej, a co ty trafiłeś?
Reset, reset. Cramming.
A i też dostałem kamień.
<laughs>
Nie, widzowie, generalnie jak coś, to teraz robimy reset, w sensie i mój, i mi się trafił taki, którego nie da się akurat na naszym serwerze zrobić, to jest to jakby zginąć od jakby siły i u nas na serwerze to nie działa, bo ja to akurat przetestowałem jako jedyną rzecz, bo podejrzewam, że może nie działać, więc teraz zresetujemy jakby, żeby nie było jak coś. Death race stop, death race start, żeby nie było, nie jest ustawione ani nic, macie na czacie wszystko, że wpisałem stop i uwaga, o!
Okej, łatwe.
Jaki fajny task dostałem, no co masz?
Bum, bum!
Od Creepera czy od TNT? Od TNT! A to NAPIERAK spoko.
Czemu ty dostajesz same proste, powiedz?
<gasps> Czekaj.
Co?
O kurde.
Ej, to już jest nowy task, tak?
Tak.
Trafił mi się ten sam.
Jaki?
TNT.
Serio?
No.
Dobra, szybko, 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 szybko.
Ale zostało mi ostatnio, bo mi się nie trafiło.
Jezu, szybko, zabij mnie coś, zabij. Dobra, widzę Creepera. Dobra, mam zrobionego taska.
Nie, wiedziałem! Napierak, czemu? Jezu, ja tylko tak cicho siedziałem, żeby ten... Kurde, skąd wiedziałeś, że zresetuję respa?
Patrzyłem kompas.
Ja pierdzielę.
Ty też chciałeś oszukać. Co ci to da?
To, że sobie będę uciekać bez ciebie na ogonie? Siema?
Nie znajdziesz Sprucelandów, nie ma szans.
Jak jestem teraz już na takim biomie, gdzie mogą być... Znaczy, w sensie to nie jest tam, gdzie mogą być borówki, ale jest taki sosnowiec. Nie ma!
A tam nic nie było, ja tam swój ul znalazłem.
A no widzę nawet twojego kobla chyba. Serio nie będzie borówki dla mnie?
<laughs> Idę
Ej, bo w górach chyba, ej, chyba tu nie może być, bo ja pierdzielę, tu nie może być borówki. No. Ile mam jeszcze czasu? 3 minuty mam. No chyba w tych górach nie może być. Najwyżej widzowie, najwyżej się ze mnie śmiejcie. Dobra, szybko. O kurde, a to tu się wybiorę? Okej, tu się wybiorę pomimo wszystkiego. Pomimo tego, że mam innego taska. To. Dobra. Dobra, pyk, pyk. Okej. Dobra, a w sumie jedzenie też sobie wezmę. Okej, okej, okej. A niestety nic ciekawego. Dobra, szybko, szybko resecik. Okej, okej, okej. A niestety nic ciekawego. Dobra, dobra, szybko, szybko resecik.
Dobry reset zrobiłeś, Tobiasz, muszę ci przyznać.
Ale napierak mnie właśnie... Ej, ale ty mnie właśnie zoutplayowałeś. Ale ty mnie właśnie zoutplayowałeś, nie wierzę aż w to. No ale co, już mnie nie gonisz, napierak? Coś późno zginąłeś po mnie.
Gonię, oczywiście, że go...
Nie, no już nie znajdę, to jest F. Dobra. Czyli jednak honorowe, chciałem cię do zera. Już myślałem, że w ogóle wygrałem, ale rzeczywiście, ty zrobiłeś swojego taska. No to co?
Nie! Nie!
Dobra.
Nie! Od pioruna!
I akurat u mnie deszcz pada w ogóle. Dobra, szybko, szybko, szybko. Spokojnie, to nie był mój task, napierak.
Nie! <laughs>
Moim taskiem jest zginięcie... Ja też mam ultra trudny napierak. Ja muszę zginąć od Tridenta.
Oj, na to musisz polegać na niezłym RNG, a ja tym bardziej!
No w sumie teoretycznie jest patent i ty chyba znasz ten patent, bo ty jesteś takim wariatem minecraftowym.
No akurat go znam, ale pytanie jak często będzie.
Co? Widzowie, czy wy to widzieliście? Znaczy no na pewno widzowie, ej, to jest chore. Teraz ja jestem w innym, totalnie innej stronie, po innej stronie.
Nie!
Aha.
Dobra!
Jak to zrobiłeś?
Nie powiem ci. No dobra, z piorunochronem, ale...
No ja wiem jak to, ja wiem, że tak można, dobra.
Spodziewałem się...
Ale czaisz, że w ogóle właśnie przed moimi oczyma też strzelił piorun w ogóle i tak też się tak zdziwiłem, ale bez niczego.
Jakby w ciebie trafił!
No bez kitu. Błagam, no. Ja pływam po oceanie, muszą być te. Zawsze one mnie wkurzają, to teraz muszą być. I mnie teraz też.
Ej, czekaj, czy teraz jest spora szansa, że będę mieć 2-2?
Nie, nie, ej, ja się zaczynam stresować. Ej, jak napierak to wygra, to ja w to nie wierzę. Ej, serio, to ja będę się domagać na pewno rewanżu, nie? Minuta, no nie, ej, nie, serio?
Jedna minuta!
Nie.
Nie, nie, nie możesz mieć Oceanie, nie?
Nie, to nie jest to.
Proszę, żebyś tego nie miał.
Serio z wędką?
<laughs>
Nie! Dobra, tam jest. Znaczy, nie z tridentem, ale jest obóz.
Obóz!
Czemu same takie? Błagam! Z 30 sekund mi zostało. Proszę!
Ja mogę tylko czekać. Jest! Dobra, nie zrobisz tego. Proszę.
Nie!
Jest! Let's go! I to był z Tridentem? To był z Tridentem, czy nie?
Jak było odliczanie 5 sekund, zobaczyłem typa z tridentem. Byłem przy nim. Byłem przy nim i blokowała ściana.
<laughs>
2-2. No, mam to, okej, to jeszcze raz reset, sorry.
Nie.
Sorry, widzowie.
A!
O, fajnie.
Odpowiada mi szczerze?
Spoczko. Zrobione. O, to sobie wezmę. Dzięki.
Nie, aha!
Okej. Co ma?
Muszę umrzeć z głodu!
Ja mam takie ultra trudne.
Jak ja mam umrzeć z głodu?
Jest hard włączone, nie? Jest włączony hard.
No, ale jak mi w 5 minut ma cały głód zejść?
To jest moja szansa.
No to coraz mniej czasu.
Tylko że ja mam taska, że zrobiłem.
Nie! Nie! Nie!
<laughs> Dobra.
Nie!
NAPIERAK!
Nie!
Tak, tak, tak! Widzę cię, widzę cię, widzę cię!
Nie!
Dobra, ty nie wiem, jak mnie zoutplayujesz. Nie wiem, jak to jest możliwe, żebyś mnie zoutplayujesz. A widzę cię! Czy ty stoisz w miejscu? No NAPIERAK, nie wiem, jak ty byś musiał mnie zoutplayować teraz, żeby faktycznie nie zrobić tego taska. Ja ci nie odpuszczę, jest 2-2, serio!
Nie! Nie!
To miało być do zera. W tym momencie uważam, że mogę to przegrać, więc tryharduję po ciebie, bez litości.
Zostaw mnie!
Nie dasz rady tego zrobić, NAPIERAK. Byś musiał mnie teraz zabić, ale dobra, nie możesz mnie, dobra. Nie!
Jest!
Nie! Ja pierdzielę, nie. Nie wierzę w to. Co ja mogę zrobić, co ja mogę zrobić, co ja mogę zrobić? Ja pierdzielę. Dobra, muszę to jakoś zrobić, muszę to jakoś zrobić. A mam tego, dobra. Co? Cały żelazny? Pyk, pyk, pyk. A to możesz mnie w taki sposób zabić. Ale dobra, mogę grać na czas zawsze. Dobra. Aha, i tutaj kombinujesz. Oj, Wojtuś. Oj, Wojtuś, Wojtuś, Wojtuś. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Szybko, szybko, szybko. Dobra, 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 dobra.
Nie zrobisz.
Pyk, pyk.
Nie!
NAPIERAK! Dobra. Nie, nie.
Nie!
Wow! Dobra. Dobra, ile czasu, ile czasu, ile czasu? 2 minuty, 2 minuty, nie dasz rady. Nie dasz rady kolejnego w górę, w górę zrobić. Ja jestem zawsze na spokojnie do zabicia, Wojtuś.
Ta, po gapie.
A, minutę masz, już nie dasz rady. No i co, i tak będziesz uciekać, Wojtuś? A.
<laughs> Nie!
O! Ej, ale czekaj, czy w taki sposób w sumie...
Byłem kompas! Nie, nie, to już nie jest do ugrania.
Gdzie jesteś? A nie, tutaj nie masz łóżka, okej.
No to koniec. Nie, nie mam szans.
Nie masz szans? Ja pierdzielę, tak.
Jest tylko jedna metoda.
Proszę, proszę, proszę. 10 sekund.
Nie, nie, nie!
Koniec! Koniec! 3-2! 3-2!
Czemu ty miałeś takiego prostego przy moim długotrwałym?
3-2. Ja pierdzielę.
Nie.
GG. Ej, ale szczerze, ja myślałem, że to w ogóle, nie wiem, pół godziny temu. Ja myślałem, że pół godziny temu wygrałem NAPIERAK. I ty serio nadrobiłeś 2 punkty i było 2-2. Ej, to było tak giga intense, że nie mam pytań.
Ej, ty dostałeś za łatwe zadanie na ostatnim wystarczy.
Ta, GG.